Zapamiętaj imię jak szef. Hej, masz dość zapominania imion? Wstydzisz się pytać po raz drugi? Mam dla ciebie super trik, który odmieni twoje networkingowe życie. Zostań ze mną, a już nigdy nie zapomnisz imienia. Ktoś się przedstawia? Powtórz jego imię od razu. Cześć, jestem Ania. Twoja odpowiedź: Cześć Aniu, miło mi cię poznać. To proste, a robi ogromną różnicę. Wplataj imię w konwersację. Zamiast zgadzam się, powiedz zgadzam się z tobą, Aniu. Pamiętaj, umiar jest kluczem, ale kilka razy wystarczy. Połącz imię z czymś, co łatwo zapamiętasz. Ania, może anioł. Wyobraź sobie Anię ze skrzydłami. Im bardziej szalone skojarzenie, tym lepiej. Nasz mózg ignoruje imiona, bo uważa je za mało ważne. Powtarzanie i skojarzenia sprawiają, że imię staje się dla nas istotne i zapada w pamięć. Dodatkowo ludzie lubią, gdy zwracasz się do nich po imieniu. Następnym razem, gdy poznasz kogoś nowego, spróbuj tej techniki. Powtórz imię od razu, użyj go w rozmowie i znajdź ciekawe skojarzenie. Jeśli ten trik ci się sprawdził, daj znać w komentarzu. Chcesz więcej praktycznych wskazówek? Zostań z nami i słuchaj kolejnych odcinków. Dzięki za słuchanie. W następnym odcinku zdradzimy trik na zwiększenie pewności siebie w publicznych wystąpieniach. Nie przegap. Do usłyszenia.